Punkt. I on jak już ma dwa punkty, to on ci po prostu stoi. A w Ameryce to jest po prostu napierdalasz, po prostu nie ma wyjścia. Jeśli nie masz kontroli nad przeciwnikiem.
Robert Roszkiewicz w klubie Smecz, w którym odbywają się przygotowania Krzysztofa Jotki do następnej walki w UFC, a sprawa polega na tym, że Robert Roszkiewicz właśnie dołączył do teamu trenerskiego i to dołączył z konkretnym zadaniem do wykonania. Robert, jakie to jest zadanie?
Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mieliśmy nasz pierwszy trening do gali UFC, która się odbędzie właśnie pod koniec maja tego roku.
Jeżeli ty, przepraszam, jeżeli ty wyglądasz na spompowanego, to jak wygląda Krzysiek?
Krzysiek, tak. Krzysiek wygląda fenomenalnie, bardzo dobrą ma kondycję, dobrą wytrzymałość. Widać, że przepracował ostro w Kanadzie na obozie. Jeśli chodzi o moje pierwsze obserwacje, Krzysiek jest przyzwoicie przygotowany, wiadomo, szlifujemy zapasy, przygotowujemy tutaj różne kombinacje. No, wydaje mi się, że tutaj raczej nie będzie żadnego zaskoczenia. W każdej płaszczyźnie jest perfekcyjnie przygotowany. Ja jestem tutaj po prostu po to, żeby pewne niuanse dopracować i myślę, że nam się to wszystko uda.
Robert, ale wszyscy polscy zawodnicy MMA, jeżeli wspomagali się w technikach zapaśniczych, to korzystali z zapaśników stylu wolnego, którzy byli do dyspozycji w Polsce. A ty reprezentujesz dodatkowo coś jeszcze, prawda?
Tak, tak jak już niektórzy wiedzą, wiele lat spędziłem na matach w Stanach Zjednoczonych. Tam też dokładnie 10 lat temu zdobyłem Mistrzostwo Ameryki no i to spowodowało też, że jednak ta technika stylu foxstyle, czyli bardzo podobnego do stylu wolnego, aczkolwiek no, znacznie szybszy styl zapasów, jest preferowany przez aktualnych zawodników UFC. Przez to właśnie, czy właśnie Chris Weidman, CB Dollaway, Cain Velasquez i inni zawodnicy jednak wywodzą się z tych zapasów.
Robert, i mówisz szybszy.
Czy to znaczy, że ten trening też jest intensywniejszy, mocniejszy?
Tak. Ja się wywodzę ze stylu wolnego. Moim macierzystym klubem była Gwardia Warszawa. Jednak to była zabawa w zapasy w porównaniu z tym, co miałem, co doznałem w Stanach Zjednoczonych. Więc to spowodowało, że moja wydolność była na najwyższym poziomie, bo jednak styl uniwersytecki jest troszeczkę szybszym stylem, jest bardziej wydolnościowym i tam nie ma czasu na zastanowienie. Tutaj jest po prostu ciężka praca w tej walce.
Widziałem, że można powiedzieć, sprzedałeś Krzysztofowi swoją koronną technikę posadki. Ile osób poleciało na tą technikę od siebie?
No, szczerze mówiąc, niemalże każdy. Jak nawet mam jakieś klipy porobione w internecie i jest tam po prostu pokazane, jak każdy leci na tą posadkę. Jednak to był mój koronny chwyt sprowadzający mojego przeciwnika do parteru. I byłem bardzo dobrze przygotowany, jeśli chodzi o tę technikę. Wydaje mi się, że jest to najlepsza jakby tutaj technika, która kończąca stójkę, sprowadzająca do parteru. No oczywiście tutaj sprzedaję Krzyśkowi wszystko, co by mu się przydało w UFC, w MMA przede wszystkim, tak? Ale tak jak mówię, no, idzie wszystko w bardzo dobrym kierunku. Krzysiek fizycznie jest w wspaniałej dyspozycji, bez kontuzji, więc myślę, że jeszcze podszlifujemy trochę zapasów. Wiadomo, że niewielu Polaków wywodzi się ze stylu foxstyle w naszym kraju. No i dlatego też Krzysiu się do mnie odezwał.
Przerabialiście dzisiaj techniki sprowadzenia do parteru, a również będziecie pewno robić techniki obrony przed sprowadzeniami.
Znaczy tak, i obrony, i przede wszystkim też wejścia, tak? Będziemy trenować praca nad dystansem, nad przeciwnikiem, więc tutaj jakby czas reakcji, no jednak jest to pracochłonny etap i trzeba to wielokrotnie powtarzać setki razy na treningu, ale wydaje mi się, że ten etap, który ze mną tutaj przetrenuje Krzysiu, będzie mu, no, na pewno będzie odczuwał to w czasie walki.
Robert, ty toczyłeś przecież też walki sparingowe Według reguł MMA.
Tak.
Powiedz, jak się wiąże tą pozycję zapaśniczą z pozycją do uderzania i dystans? Czy tym też będziecie się zajmować?
Znaczy tak, no ja miałem takie nieformalne walki MMA w Stanach, które gdzieś tam jakby tutaj wiem, co to znaczy być delikatnie zamroczony, wiem, co to znaczy być w tak zwanym oktagonie i jakby też potrafię zrozumieć takiego zawodnika. Ja jestem bardziej tutaj od zapasów, od tego, żeby tutaj wyszkolić Krzysia w jednym z tych, bym powiedział szczerze, no, najważniejszych elementów, bo jednak dobrze sprowadzić do parteru, umiesz kontrolować walkę w parterze i no niestety będzie to monotonna walka, ale wygrywasz, tak? 3 rundy, jesteś na przeciwniku, będzie brzydka walka, ale masz wygraną walkę. Nieważne, wynik idzie w świat.
To nie jest jazda figurowa.
Oczywiście, że tak. Nieważne, za parę lat będą wiedzieli, że wygrałeś, a czy wygrałeś w stójce, czy w parterze, nieważne.
Dziękujemy bardzo. Z nami w klubie Smecz w Piasecznie Robert Roszkiewicz, który niedawno dołączył do teamu Okniński jako trener od parteru dla Krzysztofa Jotki. Powodzenia w treningach.
Dziękuję bardzo i na pewno widzimy się w maju, pod koniec maja na gali UFC w Berlinie. Pozdrawiam.
Krzysztof Jotko po treningu zapaśniczym z Robertem Roszkiewiczem. Jak się czujesz, bo Roszkiewicz wygląda na zmęczonego?
<laughs> Robert już nie jest, można powiedzieć, zawodnikiem, który startuje, tak, nie jest w takiej formie zawodniczej, tak jak ja, więc mógł się zmęczyć, ale proszę nie przesadzać, taki zmęczony na pewno nie był. Dzisiejszy trening był bardziej taki, można powiedzieć, na przetarcie. Więcej rozmawialiśmy niż trenowaliśmy, ustalaliśmy się, na czym powinienem się skupić, na jakie mam braki, więc pierwszy trening uznaję za udany. Teraz wróciłem 3 dni temu z Kanady, gdzie trenowałem w teamie Georges St. Pierre'a i tam głównie skupiałem się na zapasach, więc postanowiłem, że po powrocie do Polski dalej skupię się na tych rzeczach, które się nauczyłem tam i będę je poprawiał i zgłosiłem się do Roberta, żeby mi w tym pomógł, tak.
Ile masz treningów dziennie teraz?
2 treningi dziennie.
I tak będzie aż do W UFC, czy będzie okres wyluzowania jakiegoś?
Tak będzie do walki, myślę, że do 27 maja. Ale wiadomo, że w niektórych tygodniach mogę być słabszy, czuć się troszeczkę słabiej, więc będę musiał sobie jakieś treningi odpuścić. W niektórych momentach mogę czuć się dobrze, więc zrobię te treningi tak, jak powinienem. I ja ostatni tydzień dopiero sobie zrobię takiego wolnego roztrenowania, gdzie będę łapał szybkość i zbijał wagę.
To pozwól, że od wszystkich fanów Ci przekażę serdeczne życzenia, żeby poszło Ci jak najlepiej i bez kontuzji, i wyrazy uznania i sympatii, które ja też, znaczy które kibole.pl otrzymują, żeby właśnie, no że Jotko jest w porządku po prostu, nie?
<laughs> Dziękuję bardzo. Ja też bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich moich fanów i zapraszam na 31 maja do Berlina na UFC Fight Night.
I teraz możesz demonstracyjnie popis tego bidonu jeszcze pokazując wyraźnie, jasno i wyraźnie.
Oddychaj głęboko.
Nie, wyżej, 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 wyżej. Dobra, dobra. I demonstracyjnie promujmy tą markę. Dziękuję bardzo, Krzysztof.
Dziękuję. <laughs> Dzięki.
A w Ameryce to jest po prostu napierdalać, po prostu nie.